Kiedy mniej znaczy więcej? Posłuchaj, bardzo często, szczególnie wynika to z naszych programów domowych, z przekonań, które zostały nam wpojone, które przyjęliśmy, robimy więcej z myślą o tym, że skoro robimy więcej, to zostanie to zauważone. Bardzo często tak się nie dzieje. Nie dzieje się tak na pewno wtedy, kiedy nie poświęcamy czasu, uwagi wszystkim tym rzeczom, które nie są dla nas. Mamy poczucie straconego czasu, a przede wszystkim straconej energii. I tak się za każdym razem dzieje, słuchajcie, kiedy nadużywamy siebie energetycznie, kiedy nasze wewnętrzne ja mówi: nie idź tą drogą, usiłujesz komuś coś udowodnić, ale przede wszystkim samej sobie, samemu sobie. I wtedy to nie działa. A kiedy odpuszczamy rzeczy, które nam nie służą, zaczyna się dziać magia. Zaczynają przychodzić ludzie, którzy nas doceniają, zaczynają przychodzić biznesy, które są dla nas, przychodzą pieniądze, przychodzą możliwości, sposobności. Także jeżeli jesteś w tym momencie swojego życia, w którym po prostu czujesz totalny przestój, czujesz brak energii, czujesz, że się zużywasz, że nie jesteś doceniony, zauważony ze swoimi działaniami na zewnątrz, przyjrzyj się, czy nie naddajesz, czy nie poświęcasz tej energii, nie robisz czegoś wbrew sobie. Po więcej tipów zapraszam do mojego kanału i do wspólnych sesji nad emocjami. Pozdrawiam.